Ale się działo! W miniony weekend Latoszyn – Zdrój tętnił życiem. Tym razem uzdrowisko licznie odwiedzili fani aktywnego spędzania wolnego czasu, by wziąć udział w rodzinnym biegu Palana Gera dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wspólnie przemierzali leśne dróżki ścieżki tropami legend, historii i przyrody.
Przede wszystkim dla przyjemności. Warto wyjść z domu, na przykład tutaj w te tereny lasu, obejrzeć to, tą kolorystykę, w miłym towarzystwie przede wszystkim spełnić to popołudnie i przede wszystkim dla zdrowia. Sama przyjemność jest to, że możemy wyjść, odpocząć, uprawiać jakikolwiek sport i sama radość z tego jest.
Trzeba, no bo my jesteśmy seniorami, trzeba aktywnie pracować na, nad ciałem, na, na, nad duszą, na, nad wszystkim, aby być dobrym dla wnuków, pokazywać.
Na pewno warto na sportowo, bo to dbamy o własną kondycję, dbamy o własne zdrowie. Widzimy, jaka jest dzisiaj pogoda i po co siedzieć w domu, może tak. O.
Chciałem od początku, odkąd tu przybyłem do Latoszyn-Zdroju, żeby to miejsce tętniało życie. Mamy dzisiaj kolejną imprezę rekreacyjno-sportową, bardziej rodzinną. E, nosi ona nazwę Bieg Rodzinny Palana Gera i Nordic Walking Rodzinny Palana Gera. Celem naszej dzisiejszej imprezy jest, żeby wziął ich jak najwięcej osób razem z dziećmi, czyli całe rodziny. E, w biegu, który mm, jego długość wynosi sześć kilometrów, będą uczestnicy robić dwa okrążenia tego biegu, natomiast Nordic Walking jedno okrążenie, czyli trzy kilometry. Celem, jak powiedziałem na początku, jest dobra zabawa, bezpieczne ukończenie biegu i Nordic Walking. No i cieszy mnie przede wszystkim, że kolejna impreza odbywa się w tak wspaniałych okolicznościach w przyrodzie, bo wychodzi słoneczko.
Bardzo się cieszymy w ogóle, że mogła się odbyć taka impreza. Jesteśmy za tym, żeby całymi rodzinami aktywnie spędzać czas i, i dzisiaj sprzyja nam pogoda, sprzyja nam w ogóle miejsce, bo jest przepiękne i cieszymy się w ogóle, że mogliśmy tutaj być, że zostaliśmy zaproszeni.
Zachęcamy, Nordic Walking jest to jedną z aktywności, którą e, propagujemy u siebie w gminie Dębica. Serdecznie zapraszamy do tej aktywności. E, Dzisiaj mamy fa- fantastyczną pogodę, świetne miejsce do tego, aby pokazać ludziom, na czym to polega, jak prawidłowo chodzić i zapraszamy.
Od najmłodszych lat zachęcamy wszystkich do sportu. Uważamy, że wychowanie poprzez sport, poprzez taką e, fajną postawę kształtuje charaktery, kształtuje młodych ludzi. Wisłoka Dębica zawsze będzie wspierać tego typu inicjatywy, ponieważ uważamy, że to jest przyszłość naszej młodzieży, naszych dzieci. E, I, i tak naprawdę no, świat należy do młodzieży, jak to się mówi. Generalnie to jest przyszłość klubu, to jest przyszłość naszego miasta. Ludzie muszą być sprawni, e, zdrowi i o to chodzi tak naprawdę.
Oczywiście coś na gorąco jest konieczne, szczególnie taką pogodę, chociaż zapowiada się piękny dzień, rewelacyjny. Słońce świeci. E, dzisiaj mamy tylko kawę, herbatę i może jakieś frytki, bo pewnie po biegu niektórzy będą potrzebować też dawkę kalorii, czyli tylko tyle. E, generalnie zamknięcie sezonu mieliśmy już kilka tygodni temu, ale to jest taki ostatni odruch nasz w tym roku. Wspieramy jak najbardziej, jesteśmy jednym ze sponsorów tego biegu, czyli Na nas zawsze można liczyć, mam nadzieję.
To była impreza zachęcająca nie tylko do zdrowego stylu życia, ale również pomagania. Wydarzeniu towarzyszyła zbiórka charytatywna.
Bardzo się cieszę, że mamy możliwość dzięki współpracy z uzdrowiskiem Latoszyn-Zdrój zorganizować akcję charytatywną dla Kuby, naszego podopiecznego Fundacji Gorąca Cegła. No i mam nadzieję, że uda nam się pozyskać trochę środków, bo mamy bardzo duże potrzeby. Przed nim są prawdopodobnie cztery operacje rąk. No, szacujemy, że to będzie kwota około miliona złotych, także bardzo dużo. Kuba ma wiele schorzeń różnych, między innymi też chore serce, ale główny jego problem to są ręce. Właściwie nie ma części ramion. Czeka go jak gdyby seria czterech operacji wydłużenia rąk, żeby mógł normalnie funkcjonować. Na stronie Fundacja Gorąca Cegła jest podane konto. Prowadzimy również licytacje i zrzutki i myślę, że jeżeli ktoś by miałby ochotę, to bardzo chętnie może wpłacić na jedną z tych opcji. Może też być wolontariuszem Gorącej Cegły. Też szukamy wolontariuszy w tej chwili, także bardzo zachęcamy chętnych do współpracy.
W biegu rodzinnym wystartowało ponad czterdzieści osób, w marszu Nordic Walking ponad pięćdziesięciu chodziarzy. Działania na rzecz promocji sportu, krzewienia kultury fizycznej oraz wartości rodzinnych. Cel organizatorów rodzinnego biegu Palana Gera dwa tysiące dwudziesty pierwszy osiągnięty.